To.
No, <laughs> jaki pojechałeś mi po psychice.
No wiem.
No nie bij mnie! Won stąd, dzieci się nie bije. Ja gram dzieckiem, ty grasz kobietą, więc jest...
Za karę. Ej!
Ha, ha. Zbieraj sobie tutaj szmal.
Co się szmal?
Sam się szmatuj. Ej, co to jest? Ja wiem, tu trzeba ten, tu trzeba coś zasadzić. Zasadzimy. No i lo, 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 lo. Nie masz piszczej nad ka... No.
Ha. Zbieram sobie twoją kasę.
Zbierasy. Tarararara. <laughs> Ja nie skomentuję tego, Obciuś. Ale to był bardzo całkiem fajny odgłos. Nie martw się. Nie przeszliśmy jeszcze mutacji do końca. Nie wiem, czy my przeszliśmy.
Może ty?
Nie wiem, czy my przeszliśmy już mutację.
Ja też nie wiem.
Ty!
Pusza.
Nie, push up! Wiesz, co to jest push up, nie?
Nie mam pojęcia.
Nie wiesz! To są wypychane staniki, jak są takie staniki, co dodają kształtu. Nie wiesz naprawdę, co to jest push up?
No teraz już wiem.
No teraz się Kilos tego uświadomił. Ja wiem, bo tam...
No Bartuś.
Ba Przestań! Bo ja cię zaraz będę nazywał kuźwa Kiciuś i co? Kurde. Nie pojechał mi po psychice Szmateks jeden. Chodź tutaj. No Szmateks to teraz swoje nowe przezwisko, gnidusie.
Szmaty. Spadło.
Spa Spaduwa, ale mi pojechałeś. Przestaniesz mnie bić tym mieczem świetlnym.
A to ty jest.
No, <laughs> no fucking way.
Aha.
Musimy tu razem stanąć, chodź tu. Albo krzaczkiem tu stanę, patrz. A tam. Chodź tutaj. No idziesz tu czy nie?
Po co?
Po jajco idę stąd.
Ej, on ma krew. A.
No tak, pewnie. Nie bij ich, ja się zamieniam w Indiego. Ha, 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 ha. Ej, on, on ci daje ten, on ci daje turban, patrz, czekaj.
Zabili mnie. Zabili mnie.
Czekaj, widzisz? Patrz. Musisz go podnieść. Ja, to ty musisz, czekaj. No przestań!
Chciałem podnieść turban.
No to dobra, bij, no to. Nie, nie bij, nie bij, nie, znaczy nie bij.
Jaki?
Dobra, to będzie walka na śmierć i życie.
Jesteś pewien?
No. Dobra, <laughs> to jest po prostu Kilos dead, no.
Moja kasa.
Idź, idź, weź ten turban, bo zniknie.
Jaki turban?
Ten!
To sam se go kupił.
No sz... A! Pitagorasie <laughs> jeden, on do żony. Weź ten turban. O, <laughs> jesteś... Masz ten, obyś...
Co ja w ogóle mam na głowie?
Właśnie nie wiem, idź tędy. Pójdziesz tu czy nie?
Nie.
No idź tam. No nie rzucaj, ober, proszę cię, idź tu.
Kurde, on mieczyk.
Tędy i podskocz. I tu musisz się pomodlić. Jako że jesteś kobietą w turbanie, to ja obronię cię przed tymi nazistami.
Ba, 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 ba.
W ogóle trzeci level będzie oparty na podczas drugiej wojny światowej.
No i co? Co on sobie wysunął?
Znaczy przed drugą wojną. Weź se to.
Wysunął coś.
No i patrz, co ja teraz zrobię. Zostaw se ten turban. Aha, ja muszę mieć ten turban na główce.
No, no raczej.
Czekaj chwilę.
Pam, pam, pam.
Ten, ja go tego zabiję, tego szmaciarza. Dawaj ten turban. <laughs> Gnidu się.
Ja mam fajne czarne włosięta. Ogólnie z tego co wiem, to w tym takim mm, dodatku, znaczy jakby drugiej Lego Indiana Jones dwa.
Ej, no co on mi robi?
Ober, no, no wskoczył ci tu, no!
Co za idiota?
Jaki idiota? Jaki kurde idiota?
No, no jaki f...
Fuksiarz. I nie masz turbanu, no Boże, jak tyś to zrąbał. Ober, zamień się w Indiana Jonesa, co?
Mieczyk. Nic się nie zamieni.
Zamieniaj się.
Nie chcę mi mieczyk.
Zamieniaj się. Wiesz, gdzie to trzeba dać? Patrz. O, ktoś będzie dzwonił zaraz, tu.
A skąd wiesz?
No, o, o, ten Rafał dzwoni. Kurde, zaraz wracamy. Okej, dzwonił do nas kolega Rafał, którego pozdrawiamy. Połóż tutaj. Pytał się, jak, jak się nazywa gra jakaś, <laughs> także wiecie, bardzo ważne. Jeszcze po jedno musimy iść, patrz, trzeba się zamienić w Indiego. Przestań...
A to jest, a to jest nasz.
No, tak coś te, <laughs> tak mi się wydaje, Ober.
Mój miecz.
Patrz, i teraz trzeba się zamienić znowu w niego.
Ja tu wpiłem.
Nie idziesz tu, po co, nie masz turbanu. Już ci trwała zeszła. Odejdź, no.
A tobie zeszło wszystko ci zeszło.
Oho, taki beszt, normalnie.
Wszyscy się tu pomieścimy.
<laughs> Chodźmy, to jest dużo miejsca. Szczególnie teraz, jeszcze to klocek się pomieści. No spoko.
Ja wziąłem to.
Widziałeś to? Nie chcę wyglądać jak jakiś dziwny Arab. Nie, właśnie nie jak Arab, tylko jak Hindus. Są Hindusi. To jest tak jakby pierwsza część skupia się u Arabów, nie? Bo to jest Egipt chyba. Druga część, chociaż nie wiem, Kair tam chyba pisał, chociaż nie wiem.
Chyba.
Druga się składa z, z, znaczy u tych Hindusów, a trzecia u nazistów.
A chyba.
Trochę dziwnie.
No, chyba nie.
Kurczę!
<laughs> Cicho.
<laughs> I co? Leszczu. No. <laughs> I jeszcze Shortiego zepchał.
Bym coś, po... <laughs> Bym coś powiedział, ale byś się obraził chyba.
No i dlatego nic nie mów. To jest stała zasada, jak wiesz, że ktoś się po czymś obrazi, to nic nie mów.
No to powiem.
Nie, no dobra, a zresztą dawaj.
A nie.
No ale powiedz, no.
Nie.
Nie, powiedz, naprawdę.
Powiem ci to poza wizją.
Nie, powiedz. No powiedz.
Nie.
No powiedz.
Jak będzie do tego stosowna oka ten okazja, to ci powiem. Żeby to zabrzmiało jakoś fajniej.
Świetnie.
Kurde.
To będzie dobra okazja.
Nie.
Dawaj. Ale to ma coś kującego w mój charakter?
Powiedz. <laughs>
No to powiedz, bo mnie teraz zaciekawiłeś, Maciarzu.
No to, to może, to musi być w takim momencie, w którym się nie spodziewasz.
A, czyli to coś z moją sprawnością fizyczną?
Nie. <laughs>
No to już wiem! Bo ja oczywiście, wiecie, ja mam, jestem najlepszy z W F U po prostu.
No spadłeś mnie.
No i bardzo dobrze, zasłużyłeś.
I zleczyłeś.
Zleczyłem cię, ale już odleczyłem cię.
Chodź tu, mały.
Nie jestem mały.
Skakuj tam.
<laughs> Patrz, jak on się rusza.
Ach.
Oby coś tam ze sobą robił.
No skakuj tam, młody.
Nie! Wracaj tam! No. <laughs> Dobra, cicho. Bo ja muszę zniszczyć ten klocek.
Kurde.
Kurde, chyba nam się kończy miejsce. Zaraz będę musiał sprawdzić. Musimy dokończyć tę misję, bo ja tego nie popuszczę, patrz. Ten mały musi tu wejść.
Pam, pam, pam,
Kurde, naprawdę nam się chyba kończy miejsce. To niedobrze.
pa, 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 pa.
Pa, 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 pa.
No co ty, głupka siebie robisz?
Okej. No ty, ty z siebie robisz. No <laughs> teraz z siebie zrobiłem głupka.
<laughs> No.
<laughs> Co ty głupka z siebie robisz?
A gdzie ja tam idę?
No właśnie nie. A gdzie ja tam idę?
Kasa.
Chodź tu. Chodź, idziemy tutaj. Chodź tu.
Nie, nie.
Ja, kwiaty, patrz.
Ty.
Ty, muszę tak zrobić, żeby wszystkie się pojawiły.
Ja to niszczę.
Nie zniszczysz, chodź tu. Musimy zrobić taki okrąg.
Kwiaty. Co się?
No rób te kwiaty. No rób te kwiaty.
To ma być taka buźka, widzisz.
Aha.
Chodźcie tu kwiaty.
Ej, idź tam na oczka. Idź na oczka.
Ale mnie ręka coś boli, o kurde.
<laughs> Co? Idź na oczka.
Ale serio mnie coś mi zakuło w ręce i mnie dalej kuje.
Ober.
Au.
Nie, <laughs> przestań z siebie robić głupka.
A nie no serio.
O, chodź tu.
Ła, boli mnie.
Przestań z siebie robić idiota.
Tak, tak od środka.
Ober, ja ciebie proszę. Ale serio.
No na serio ci mówię.
Ober, no weź, kurde.
Dobra.
No jaki kanciarz. Co mamy z tym zrobić?
Nie no, no ale na serio mnie boli ręka.
Tak. Stój tu.
O, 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 no kurde, nie schowałem się kwiaty.
A to się trzeba schować przed tą buźką. Jest, dobra. He, he, he. Cztery. Okej.
Ja wcale tego nie chciałem zrobić.
Ogólnie, no tak, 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 oczywiście. Ty jesteś bardziej dojrzalszy i nie, nie interesujesz się też takimi bzdetami.
No to jest po prostu zabawa dziecinna. Ja się w to nie bawię po prostu, bo jestem za, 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 jestem za dorosły bardzo.
Dziecinna... O to chodzi. Ja się, ja jestem po prostu zbyt dojrzały jesteś, Ober, na to masz rację, kurde. Doceniam to, że jesteś taki inteligentny w naszej serii. Naprawdę jest potrzebny mi ktoś taki <laughs> tutaj.
To są pająki, ja się boję, nie?
Haha, zobacz, co ja zbiorę. Ja, to trzeba wynieść, Ober.
Pająki. Pająki.
Co ja mam z tym zrobić?
Pająki.
Pajączaki. Boisz się pająków.
Pająki.
Ja się boję wszystkiego, co się rusza. Dobra, chodź tu.
Już się nie boję.
Już się nie boisz? Ej, co my tu mamy?
Łopat.
Musisz rzucić tu mieczem, rzuć.
Ja stracę mojego miecza.
Lo ho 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 ho.
No gdzie mój miecz?
Cicho tam.
Gdzie tam?
Kładź tu, kobieto. To trzeba rozwalić, ale niestety nie mamy. Nie, nie, nie zbierzemy tego, ale kurde, jakbyśmy to zebrali, to by było fajnie, ale trudno.
Czego?
Nie mamy bomby, wiesz? Jakbyśmy się znaleźli dynamit, to się tu wrócimy. No ale kurde.
Pająk!
Chodź tu, zostaw go. Obronię cię, kobieto, łopatą się pieprz.
Dziabnę cię, dziabnę cię, dziab, dziab, dziab!
Dziabnę cię, dziabnę cię, dziab, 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 oh yeah, bitch! Znacie to oczywiście z Simpsonów. Musimy sobie kiedyś zobaczyć Simpsonów, nie?
Ja już to widziałem.
Też widziałem, no ale kurde, wspomnieć se, nie?
Milion razy. No przecież ja to znam na pamięć.
Tak, to powiedz mi, jaka była kwestia w czwartej minucie czterdzieści osiem sekund.
No tak dokładnie nie wiem, ale to myślę, że chyba jakieś... Byli, nie.
Dziabnę cię, dziabnę cię, dziab, dziab, dziab.
Byli w kinie chyba i oglądali Simpsonów. Nie, oglądali y, Zdrapka i Pocharatka, czy jak to tam się nazywa.
Ober, ja nie wiem, co ty bierzesz, ale bierzesz lepsze rzeczy niż ja.
No tak się to nazywa, no, no <laughs> nie oglądaj Simpsonów, nie?
Naprawdę. Ale ja oglądałem film Simpsonowie, nie?
Ale no to tyle, co ty możesz, ja oglądam całe sezony.
Aha, to ja tego nie oglądam nigdy, nigdy. Tego.
I tam jest taki kot i mysza, mysza, nie?
Skakuj tam.
I to jest Zdrapek i Pocharatka, czy jak to tam się nazywa.
Mysz. No i co z tego?
I on taki był film i te Simpson, Simpsonowie byli na tym filmie, nie?
Stój tu jeszcze, stój tu. No.
I coś tam Homer wstał i powiedział, co to za gówno.
I to jest ten cały joke.
No to jest początek już, nie?
Aha.
No tak są ogólnie.
Aha, że... Dobra, dobra, ogarnę.
Nie pamiętasz tego?
No, mniej więcej, ale ja nie, powiem ci, nie oglądałem za bardzo Simpsonów.
No i spadłem.
Teraz będzie walka z nim, z tym, co ma te poroża. Jelonek Bambi.
Z jakimś ryjem na, na czole.
Z Maryi na czole. Teraz musimy, patrz, uciekać musimy.
No gdzie ja jestem? Ja ich zabiję.
We must uciekać.
Nigdzie nie uciekam.
Weź szablę.
Chodź tu, Spadła mnie cię.
Bij go! Press T trzy to control.
Co on mi zrobił?
A, ja wiem, ty musisz się z nim szarpać. Nie, wracaj tu, wracaj tu, wracaj tu, gdzie ty tam idziesz?
Wracaj tu, wracaj tu, wracaj tu!
Wracaj, ta! Wracaj tu, wracaj tu, wracaj tu, o!
Chodźcie tu, kurde.
Chodźcie tu, chodźcie tu, chodź, chodź tu!
Ej, tam jakiś frajer nas strzela.
Dobra, zostaw go, patrz. Chodź tu szybko, musisz go bić, musisz go bić szybko, no!
Frajer!
Jak ja będę go bił...
Muszę go bić, muszę go bić.
No, widziałeś?
Walnąłem mu.
Bo on mnie coś robi chyba.
On cię odrzuca tak. Taki, taki.
Ja idę.
Fus!
Fusroda! Dobra. Ja ich zabiję wszystkich, czekaj. Me wkurzyli.
Dziab, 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 dziab.
Wkurzyliście. Dziabnę cię. Ty, patrz, to można rozwalić. Aha, ja wiem, co tu trzeba zrobić. Ale rzuć mieczem, rzuć mieczem w to. Tak, Oberku, to jest twój pro elo skill. Ja doceniam naprawdę, że tak starasz się nam pomóc i u, u, uprzyjemnić grę.
Nie ma za co.
Naprawdę, rzucaj w to. Świetnie, jedna linka poszła.
No i co, rozwaliłem nam most.
No i zaraz rozwalimy z drugiej strony. Patrz, teraz go musimy bić.
Chodź tu, frajerze.
Czekaj, on ci coś zrobi. No czekaj, on ci coś będzie... No i coś mi... Nie wiem, co my zrobiliśmy. Chyba się zacięła jakaś animacja, wiesz?
Nie wiem. Zabiłem go.
Tak mi się wydaje. Musimy go walnąć, żeby odblokować kolejną linkę. Tak mi się wydaje. Chodź tu. Ja będę się bił z nim, a ty będziesz go...
Idziemy, idziemy, ciap, ciap, ciap.
No. Dobrze.
Ja go rypnę.
Aleś go rypnął. Idź, bo cię rypnę. Patrz, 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 czekaj. Pilnuj mnie. No kurde, czego nie zrozumiałeś w słowie pilnuj mnie? Masz teraz szpadę czy tam miecz?
Pilnuj. Nie mam, zaraz będę miał. Ej, no ja miałem mieć. Dawaj to.
No i masz za karę, <laughs> rzuciłem go.
No i kurde, nie umiesz rzucać mieczami.
Cicho.
Ja rzucę łopatą.
Przepraszam bardzo, ale jak rzucaliśmy na W F-ie, to kto rzucał najlepiej? <laughs> No właśnie.
Dobra tam.
Dobra, czekaj, chodź tu. Kto pierwszy rzuci, też masz miecz. Nie, dobra, nie masz.
Ja mam łopatę.
I patrz teraz.
I spadniemy.
Musimy ze wszystkich stron.
No i co, spadniemy wtedy? Bez sensu.
A, spadniemy, no nie spadniemy. Ten most się tak jakby z jednej strony obali, ale to jest trochę źle zrobione. Bo normalnie to masz rację, spadlibyśmy. Dobra, ja go biję? No, pięknie, żeś mu wyjechał z łopaty. Żeś mu pierdyknął łopacią. Milutka łopacia. Bigo.
Pep.
O, <laughs> proszę cię, nie wydawaj takich dźwięków, bo ludzi to przeraża. Okej. Pyk. Uważaj. Idą następni. Dziabnę ci, dziabnę ci, dziab, dziab, dziab. Dobra, weź go bij, weź, weź go bij.
Jakoś ten shorty nie narzeka, że go bije.
Nie, Shorty nie ma nic.
Bij go!
Czask! I patrz teraz to. Lecimy!
Trzask, trzask, plask.
I patrz, on do nas skoczył, bo jest głupi, nie? I my razem spadamy z nim.
Idiota. No i co to miało być?
A, myślałem, że się z jednej strony przerwie. Oho, do aligatorów. Patrz teraz to.
Dziab, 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 plusk!
Won stąd! O. Dziab!
Nie, to jest tak.
Pa, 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 pa. Yeah, przybij żółwiczka. No. Nie, bo ty mi walniesz mocno jak zwykle. No wal się, żółwia takiego małego. Ała! Ty jesteś głupi.
No, no normalnie był, co ty chcesz?
Nie był normalny, bolał.
No przecież żółwik choćby.
To żółw, no, no, żółw ma twardą skorupę, ja tam znam te twoje wymówki chędożone, nie?
<laughs> A to myślisz, że ma miękką skorupkę?
No <laughs> nie wiem, ja nie macam skorupy żółwia, w przeciwieństwie co do niektórych.
Nie. Nie pukaj sobie
Nie pukałeś nigdy żółwia? Łapka w górę zapukającego żółwia.
w żółwia, a nie żółwia.
No nie, nie pukałem nigdy w żółwia, wiesz? Nie, nie gustuję w żółwiach. Jakoś tak ci muszę ci powiedzieć, że jakoś...
O takie to mi chodziło.
Przy... Nie pukaj we mnie! Ober mnie puknął w ogóle, lol. Nic nie mówię. Patrz, co to jest. Dostaliśmy <laughs> nie wiem co.
Co to jest?
Dobra, finish story. Dokończamy to gówno i kończymy na dzisiaj nagrywanie Lego Indiana Jonesa.
<laughs>
Nie bym ci taki. Byliśmy najpierw w Szanghaju, potem uciekliśmy. Potem coś...
Dostanę za to wszystko jednego widza chociaż.
Właśnie, subskrybujcie Oberka, on naprawdę mu zależy, żeby mieć tę liczbę taką, wiecie. On, no nie, on by chciał, wiecie, zawsze fajnie jest mieć widzów. Jeśli nie macie jakiegoś ten... Nie macie co robić, to możecie go zasubskrybować, a przynajmniej dzisiaj doszliśmy do wniosku, dlaczego ja go mam w subskrypcjach. Dlatego, bo mogę wejść szybko na jego kanał. Żeby sprawdzić, ile ma widzów.
A ten ma tiktaka drugiego.
O, <laughs> tiktaki dostali. O, fuj, nie oblali cię wodą na szczęście.
O, ho, ho.
Oblali cię spermą słonia.
Ciebie oblali.
No ciebie też.
<laughs>
Fuj, nie, nie.
Nie, kwiatki, nie, nie.
Nie, zakryłem to ręką. Dobra, kwiatki, spokojnie, nie doszło do niczego.
<laughs> Jesteś niedojrzały.
<laughs> Dalej jesteś dziewicą. Jestem niedojrzały. To super, to tyle, jeśli chodzi o trzydzieści dziewięć przecinek siedem.
Koniec, nie ma. trzydzieści dziewięć. Kropka siedem.
Koma siedem. Po angielsku to jest koma.
Tam jesteś koniec.
Nie, koma to jest przecinek chyba.
English.
Dobra, okej, moi państwo, teraz jeszcze tradycyjnie, jak to zawsze, kupimy postacie.
Wiedziałem, że to powiesz.
Wiedziałem, wiedziałeś, wiedziałeś, chodź. Ale wiesz, że...
Gdzie ci, gdzie ci, ciap, ciap, ciap.
Weź mi zejdź z tego. Zejdź proszę.
No.
Zejdź proszę.
A.
Zejdź, Ober, no. Zejdź, kurde.
No to możesz chyba ten przeczytać, nie?
A, okej. Cio! Nie, to nie, czekaj.
Dawaj to kupuj. No dżunglę, dżunglówkę.
Na razie kupimy... Dżunglowska. Na razie kupimy te takie najnowsze. Kaokan.
Kaokan. Jakiś.
Wuhan. Lao Chan.
Laoshi.
Chang. Dancinga.
Dawaj to.
Majayan. Yy, Bangkok. Bangkok. O, tego staruszka mamy, co ma tiktaki.
A.
Olo, ho, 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 ho.
No, ten grzyba. Ej, daj tamtego, tamten fajny wyglądał. Tam, tamten, nie.
Mamy British Commando?
O, ten fajny, tamten.
Ten?
No, no.
Molaram. Nie, bo za drogi.
Dawaj to. Dawaj to.
Nie.
Dawaj.
Dobra.
To jest ten, co ma poroże.
<laughs> No dobra, dobra. Pamiętasz kogoś takiego?
No Willy, nie?
A Willy to ma czterdzieści osiem wcieleń. wcieleń.
No tak jak Jones.
Tuge akoda. Tuge, tuge.
Ten jest tym pomalowany.
Slave child. Niewolnicze dziecię.
Niewolniczy driver.
Nie, ten to pedofil.
Ten co, te, a, pedofila żeśmy kupili, fajnie, mogłem go nie kupować. British Officer, British Soldier, British Command. Ty pamiętasz takich gości?
Nie.
Oni chyba byli na końcu, tylko żeśmy nie zwrócili uwagi.
Dawaj tutaj te, te reszty. Tutaj kup coś.
Chang, Chang, Lao Chang, Wu Chang, Lao Chang i Chang i Dancing Girl. Mamy sto osiemdziesiąt tysiaczków. Musimy to jakoś dobrze wydać, ober.
No jeszcze tam jest. No.
Yy, Chatterlal, o to jest osiemdziesiąt, trzydzieści, Tuge Akotl. Nie myślę, co kupić.
Wszystko kup.
Ja bym kupił, wiesz co bym kupił, patrz. Kupiłbym tą postać z poprzed.
No ty byś wszystko kupował, weź coś sprzedaj.
No ja, no to ci, <laughs> weź sprzedaj postać. Ja bym sprzedał pedofila. To bym kupił i to bym kupił, bo nie, i to bym kupił. No, bo mamy niedobory na początku, wiesz?
Nie.
I teraz jeszcze kupimy jakiś tanich gości. Za te pięćdziesiąt tysiaczków. Chciałem zebrać wszystkie postacie, to by było fajne. Lao lalo, nie starczy, ale... To co kupujemy? Jednego takiego czy jednego takiego?
Tego.
Tego?
Tego.
Tego?
Tego.
Tego?
Nie.
Tego?
Nie.
Tego?
Nie.
Tego?
Tak.
Okej.
Żartowałem.
No, papo! Dobra, to tyle. Teraz mam już naprawdę sporo postaci. Nie wiem, czy można tak, że przytrzymujesz się zmienisz. Nie ma niestety. No nic, moi kochani, to zaprezentuj się jakoś ładnie. Nie, wiesz, gdzie my zawsze kończymy odcinek?
A na krzaczkach.
Na krzaczkach. Tam są fajnie, tam są krzaki, tam jest... Ty małpa, mogę się nią zamienić?
Ja chcę.
Ja chcę być małpą. Wal się, ja chcę być małpą.
Ja chcę.
Nie da się. Aha.
Dawaj mi małpę.
Ej, gdzie mu ja zakręcam w bok? Ej, ja w ogóle nie gram.
Nie, bo ja jestem Indiana Jonesem.
Aha, dobra.
Biję małpę.
Nie bij małpy. Nie bij małpki. Dobra, chodź, ja jestem teraz y, Enemy Territory Soldier.
A mam miecz. Harry Potter.
Harry Potter. Jestem oficerem Gestapo. Dzień dobry. Ej, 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 ty, assassin.
Jestem asasyn.
Jestem, ja jestem asasinem. Ty jesteś? Czemu?
Aha.
Wchodź do krzaka. Jedziemy. I teraz tak, zaprezentujmy się.
Zamaskowany asasyn.
Zamaskowany assassin.
Ho, a
A tutaj, proszę pana, no tak, jesteś zamaskowanym krzakiem. Nikt cię po prostu nie rozpozna. Krzewem. Stawaj tu. No a stawaj teraz tak. Tutaj. Kilo pięć.
A!
No, nie zrąbałeś jeszcze raz.
<laughs> Ale było równo.
Ale to nie miało być równo. Miało być takie, wiesz, rozumiesz, o co mi chodzi?
Wyczułem cię.
Gówno wyczułeś, wsiadaj tu. <laughs> Gówno wyczułeś.
Siadaj.
Wsiadaj, wsiadaj do tego, patrz. Tutaj kilo pięćdziesiąt trzy i, ob, i ober sto trzydzieści trzy.
Dawaj jeszcze raz.
Nie, koniec, już za długo to trwa.
A poczekaj, tutaj jeszcze jakaś strzałka.
Dobra, dobra, cześć.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie, dobra, ostatni raz, no. Tutaj kilos pięćdziesiąt trzy i ober sto trzydzieści sześć.
No! Nieprawda, jeszcze raz.
Nie, prawda. Nie, koniec.
Jeszcze ostatni raz, ostatni raz.
Trzymajcie się, kochani, czułko.
Nie, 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 nie.
Ober ostatni.
Dobra.
Już, ale ostatni. Kurde, naprawdę. Tutaj kilos pięćdziesiąt trzy i ober sto trzydzieści sześć.
Ja.
Boże, dobra, do widzenia. Trzymajcie się, cześć, cześć, pa.
Czekaj, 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 kasa, kasa, kasa.
Czy, nie, już pa, pa, cze, b, pa, pa, koniec, pa, cześć, do, do widzenia.
To, to teraz idź mi stąd.
Pa!